Mój największy wrog Kapilot zabił mojego przyjaciela na Reborn S M P. Jednak mam podejrzenia, że to był fake pies. Dlatego dzisiaj zaszantażuję mojego wroga, żeby powiedział całą prawdę. Jeżeli nic nie powie, usunę to z jego kanału. O, jest na serwerze. O, witam cię, witam cię, kolego.
To, że siedzę na Discordzie, na publicznym kanale, to nie oznacza, że e, chciałbym, żebyś ty przyszedł, bo na tym serwerze jeszcze grają inni ludzie, mądrzejsi niż ty. Czy ty już do mnie strzeliłeś?
Ale... Nie. Ale patrz, jakie mamy szczęście, co nie? Że my razem zawsze się tak widzimy. Jak, jak to działa, co nie? Jak to działa? Mimo że słychać, iż jestem zadowolony, to prawda była inna. Jedynie co chciałem, to dokonać zemsty za to wszystko, co mi zrobił. Ale całość wyjaśnię wam w trakcie. Co z psem? Co z psem? To, że...
No sadziłeś się ostatnio z psem.
To, że mnie w ciula zrobiłeś?
No, no to jesteśmy do kwita, jesteśmy przecież za tym sytuację.
No gdzie? Gdzie jesteśmy dogadani?
Ej, czekaj, czekaj.
Po pierwsze, czemu to zrobiłeś?
Ale co zrobiłem? Przecież nie zabiłem ci psa, tak? Więc o czego?
Ale w ciula mnie zrobiłeś.
O...
Z zgarnąłeś ze mnie serca. Pierwszą rzeczą, którą mam mu za złe, to zabranie mi czterech serc. A szantażował mnie tym, że zabije mojego psa. Podkreślam, mojego. No właśnie, chyba nie. Ostatnio poszedłem do mojej bazy, gdzie siedzą moje psy, tylko że niestety nie mam stuprocentowej pewności, że to nadal są te same psy, a nie przypadkiem podłożone.
Ja nie mam zamiaru po prostu z tobą rozmawiać, grać i odpowiadać na twoje pytania.
Czyli dzisiaj będziesz, yy, że tak powiem, small pipi, tak? Taktyka.
Nie, dzisiaj będę, dzisiaj będę Mysterious. Dzisiaj będę Mysterious i będę na pewno y, starał się...
Czyli spłukany kidosek. Tak? T- tak to tłumaczymy?
Tak, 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 tak.
O, przytaknąłeś mi, jak świetnie, jak pięknie.
Tak, no tak, tak i się ode mnie odwal, nie odzywaj się.
A gdzie ty jesteś? Ej!
Nie, a nie interesuj się.
Fiflaczku, ty mój kochany, gdzie jesteś?
Przyjdę, przyjdę, nie wiem, czy ty chcesz, żebym przyszedł, jak przyjdę, to ci dupę skopię, więc nie.
No ale ty uciekłeś właśnie w tym momencie, to, to ja nie wiem. Ech, typowy Kapilot, w gadce najmądrzejszy, ale żeby spotkać się, porozmawiać i powiedzieć mi prawdę, to nagle ucieka. Brak słów.
O, o, i już zaczynam ze strengthem, tak.
O, o, i co? Dajesz, dajesz, dajesz Minecrafcika, wejdź, pokaż, pokaż.
A pokażę.
Ludzie uwielbiają to, jak pokazujesz ten swój skill z tymi Minecraftami, to jest coś pięknego, no.
Tak?
To jest tak cudowne.
No to musisz być jedną kratkę wyżej. Ja mam osiem serc, a ty, mi, a ty masz piętnaście i na strengthie mi będziesz bił.
Uuu, uuu, uuu.
Chłopie, chłopcze, chłopcze, przecież to jest wstyd.
Jakby inaczej, w rozmowie z Kapilotem nie może zabraknąć narzekania na to, że używam siłki, którą podkreślam, że jak to sam Kapilot powiedział, sam ma, tylko że nie przy sobie, więc jedno wielkie iks de.
To ty przychodzisz spłakany od twojego pieska, nie ja.
Ja spłakany?
Ty, no, nie mam wywalone.
Ty, a ty co, panda, to nie płaczesz? No tak, ty tak do, do każdego podchodzisz. Ty tak do każdego podchodzisz, że masz e, olewczo.
Mama do ciebie olewczo podchodzi. Co do mi to?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze tu mamy temat, tak? Mamy temat, jeszcze wracamy. Już nieraz mnie wyzywał.
Nie, dobra, nie, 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 nie. Ale ja nic złego o niej nie powiedziałem, to, to ciebie i tak...
Nie, wcale. O.
Patrz.
Nie, no to jest przesada. Już raz dostał porządną klepę na banie po tym, jak powiedział coś o mojej mamie. A on nadal to robi, nie ucząc się na błędach. Ja chcę wiedzieć, czemu żeś mnie w ciula zrobił.
Dobra, ale powiedz mi tak.
A później poruszę jeszcze jeden temat, bo ja mam...
Jak się zrobiłem w ciula? Jak się, ale z czym się zrobiłem w ciula?
Ukradłeś mi łącznie z Draviusem pięć, pięć serc, jak się nie mylę.
Pięć serc.
Jak pięć serc ukradłem? Nie, ja z-, ja z tego końcowo...
Nie wiem, ty jesteście kaleka... Co ja...
Ja nie, nie, nie.
Ale co ja poradzę, że jesteście kalekami?
Ja z tego ko-, ja z tego końcowo miałem tylko jedno serce. Więc nie miej do mnie pretensji o to.
Ale, ale co to ma, co to ma do tego? No jakby... To ty jesteś po prostu kalekami, nie potrafisz się dogadać z kimś. I nie potrafisz mi Minecrafta wy wysadzić.
Ale nie, nie, nie. To ja, ja i tak, ja i tak wyszedłem na minus przez to wszystko, więc wiesz, jakby...
Ale i co ja mam teraz powiedzieć, o Jezus, dziękuję, że taki jesteś miły dla mnie, czy co?
Ja i tak jestem plecy.
Bo nie rozumiem.
No.
Okej, myliłem się, nie było to pięć, a cztery serca. Ale i tak, nie dosyć, że pies, który mnie szantażował, najwidoczniej był podstawionym fejkiem, to obrabował mnie z Draviusem z serc. A do tego jeszcze teraz narzeka, że w sumie on tylko jedno zdobył. Rzeczywiście szkoda mi go. A wytłumaczysz mi, e, jak to jest z Draviusem? Tak szczerze?
A co jest z tym Draviusem?
Co jest z tym Draviusem?
No?
No bo wytłumacz mi, jak to działa, no bo...
O, Dravius!
Ech, jak ja mam z tym człowiekiem rozmawiać? To aż odechciewa się. Ale chodzi mi o to, że przecież jeżeli nie był to pies Kapilota, to jedynie pasuje mi do tego Dravius. On jako jedyny był wtedy z Rudym. No bo Kapilot, klikając w tego psa, udowodnił mi, że nie należy do niego. Nie rozumiem tutaj nic. To kogo to był pies? Kogo to był pies? Przecież kazałem ci klikać, pokazałeś, że klikasz. Więc w to ci wierzę. Mam nadzieję, że w ciule mnie tam nie zrobiłeś. To kto to był?
No dobra, słuchaj, ja mam takie, ja mam takiego sąsiada, on się nazywa Jurek.
Kogo, kto jest właścicielem tego psa?
No i ten Jurek, y, jego syn, on ostatnio pojechał studiować do Warszawy i on tam poznał taką Edytkę.
No, no.
No i ta Edyta, tej Edyty, Edyty, Edyty zięciowa, ona właśnie, y, poznała u lekarza taką babkę.
Przecież ty jesteś jakiś... Co ty gadasz w tym momencie?
No i tej babki córka, to, to jej pies właśnie jest, wiesz? To, to, to jej.
Tak?
Tak.
A ja mam jakieś inne przeczucia.
Oj. Oj.
Ja mam jakieś inne przeczucia. Chyba będzie ciężko. On z moich każdych słów po prostu sobie żartuje. Przykre to, bo chciałbym zrozumieć, jakie były intencje i czy mój pies żyje, czy może zginął. Mam taki mętlik w głowie, że to aż szok. Kto jest właścicielem tego psa?
To... Dobra, no już, no co ci powiedzieć, a ty mi bijesz, no.
Czy może sytuacja wygląda w taki sposób, że mój pies, który jest w bazie, to nie jest mój pies, bo to jest fake pies, a ja zabiłem swojego psa.
Nie. A!
Może tu jest taka logika?
Hmm. A, no, hmm, ale przecież ja nie wiem, gdzie jest twoja baza, hozot.
Hmm, widzowie, czy tylko mi te ostatnie słowa Kapilota odnośnie tego, że on nie wie, gdzie jest moja baza, zabrzmiały jakoś podejrzanie dziwnie? Już teraz mam taki mętlik, że to jest hit.
Bo wiesz, jakby, ja ci powiem tak, nie? Bo ten pies przecież był, y, pies nie miał name taga, nie?
Co ty próbujesz? Co próbujesz?
Wiesz, tam je, jeden, jeden twój piesek przecież ma name tag, nazywa się Pimpuś, nie? A inny...
Tak, ale mówię, że to jest Daisy.
No właśnie, bo a Daisy nie miała name taga, więc wiesz, no właśnie.
No właśnie! Więc o to mi się rozchodzi. Że to może być podłożony jakiś pies.
Więc, no, więc ty nawet teraz nie, nie możesz w stu procentach wiedzieć, czy to twój pies, czy nie. Wiesz, rozumiesz to? Ty jesteś, ty w tym momencie możesz iść do bazy i opowiadać widzom, że no, mój piesek, mój piesek, a tak naprawdę to może być mój piesek, którego wcześniej, którego wcześniej się śmiałem.
To nie jest twój pies, rozumiesz to?
<laughs> Rozumiesz, bo twoja logika troszkę tutaj nie pasuje się, jakby to się... Kupy nie trzyma. Ej, dobra. On mi tak miesza w głowie, że serio aktualnie nie wiem, czy ten pies, którego widziałem ostatnio w bazie, to serio Daisy, czy jakiś podstawiony inny. Głowa mi zaraz wybuchnie z tych myśli.
Du, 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 du. No co, no z pieskiem co? No idź se teraz do bazy, popatrz na tego psa. Słuchaj.
Dobra, ja mam przypuszczenia, czekaj, zamknij się, zamknij się.
Ba. No.
Będę bardzo nie... O, o widzisz, jaki ty jesteś taki słuchasz ładnie. <laughs>
Ale się zapytałem, ja ci powiedziałem no.
Jak to jest, jak to jest pięknie z tobą, że ty od razu taki po, po, pokorny jesteś.
Baranie O. A.
Czemu mam podejrzenia, że...
O, puci, puci.
Czemu mam podejrzenia, że we wszystkim maczał palce Dravius?
Ja mam podejrzenia, że gram z idiotą w Minecrafta. A co, co z Draviusem?
Powiedz mi, powiedz mi.
Przecież ja się nie lubię z Draviusem.
Nie lubisz się z Draviusem? A ja mam troszkę inne zdanie na ten temat.
Nie?
Oj, oj, oj! Co tam? Co tam? Oj, kolego! Ej! Ech, brak słów na to jego zachowanie. On momentami tak się poczuwa i myśli, że zrobi dwieście I Q zagranie, a wychodzi właśnie taka totalna sraka.
O kur...
Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj! Kłopoty Najmana! Kłopoty Najmana!
Dobra. Ale ja ci... I, i tak nie będziesz...
Skąd się wziął w tym samym, w tym wszystkim Dravius? Powiedz mi. Hmm. Może dlatego, że razem zerowaliście mnie? Hmm.
Ale nie no, Dra Dravius się stąd wziął.
I mówiłeś, no Dravius, Dravius, wiesz co masz robić, wiesz co masz robić. Ty wiesz czasem, jakby, wiesz jakich słów używasz.
Ale, ale nie wiesz, a nie wiesz, co Dravius zrobił.
To, to nie wiem, co Dravius zrobił. Ja chyba będę musiał sobie jeszcze raz porozmawiać z Draviusem, bo czuję, że jest tutaj taki szwindel kręcony na moją osobę, że to aż szok.
Był układ, ale...
Na czym polega układ?
Z czymś innym.
Może się pochwalisz.
Hmm. W sumie?
Czemu ty uciekasz? Ej, kolego! Fistaszku, ty mój kochany. O Jezus. No, kurna, to boli.
Nie!
To boli. A, mnie tak... Ała, ała!
Ale w sumie to ci mogę pokazać. Tylko musisz mnie nie bić, to ci pokażę ten układ.
Co mi, co mi pokażesz, co mi pokażesz?
Nie bij mnie.
Nie do końca mu ufałem, ale stwierdziłem, że co mi szkodzi pójść za nim i przekonać się, o co mu chodzi.
O, to ja ci pokażę.
Jak to będzie jakiś trap?
Chcesz...
Jak to będzie jakiś trap?
Patrz, i możemy iść i po, pokolędować, wiesz. Chcesz, zabiorę cię tam. No chodź, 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 chodź.
Będzie to trap, to dosłownie...
To będzie największy trap, jaki powstał na Reborn S M P.
A. No już wie... Jedna rzecz, naprawdę jedna rzecz, jedna rzecz.
Widziałeś? To był trap, ale to był trap. To był ten trap.
Jedna rzecz.
Chodź, chodź.
Chyba ewidentnie prowadzi mnie do jakiejś pułapki, ale ryzyk fizyk, jak to mówią. Idziemy dalej za nim.
Tu jest taka klapa.
I co z tą klapą?
Musisz podejść bliżej. Ja się mogę cofnąć.
To sracz jakiś, czy co?
Tak, no. I ten straż spowodował, że ty zginąłeś, barani łbie.
Co to jest?
A co ty robisz?
Mhm.
Przecież tu nic nie ma. Tu, tu jest klapa. No i tu masz bąbelkową kolumnę. O!
Brawo. Brawo, no.
Jasny gwint, a że ty się nie uczysz, że ty się nie uczysz na błędach, to jest przecież jakieś, to jest jakieś, oj, <laughs> dajesz niżej, dajesz niżej, no dajesz.
Brawo.
Musisz być teraz niżej, bo nie zadziała, oj Minecraft. Jedno wielkie iks de. Nie wiem, co to za klapa jakaś i szczerze gówno mnie to interesuje. On mnie tutaj chciał sprowadzić tylko i wyłącznie po to, żeby spróbować mnie pokonać. Jednak to on prawie się wysadził.
Z Draviusem był taki układ, że on mi wycykał tutaj perełką, bo ja tam miałem perełkę, a ty wtedy byłeś tutaj i jak taki mały pięciolatek, a wybuchłem!
Jesteś... Mhm. Oj, sorry, przepraszam, przepraszam. Dobra, dobra, spoko, spoko, spoko.
O nie! O nie!
Okej, ale wytłumacz mi, czy...
I to był układ z Draviusem, a nie, a, a, a pies?
Powiedz mi, odpowiedz mi na pytanie.
A z psem? To się nigdy nie dowiesz, co się stało.
Odpowiedz mi na pytanie.
Będziesz żył w tej nieświadomości, rozumiesz?
Odpowiedz mi na pytanie, czy pies...
Każdą chwilą będziesz żył w nieświadomości.
Czy pies, którego zabiłem, jest psem Draviusa podłożonym? Oj, chyba jestem coraz bliżej odkrycia prawdy. Nasz kolega Kapilot unika odpowiedzi na pytanie, co delikatnie wskazuje mi, że mogę mieć rację. Jednak tego nie wiem.
Nie wiem, może mi, mi, Michelangelo. Znasz go? To jest taki żółw ninja. To była taka kiedyś piosenka. Spira, spirity, spirity go, spirita, spirity, spirity go, spirita, spirita, spirity go, spirina, brina.
Dobra. Ja wiem, jak zaczniesz gadać. Ja wiem, jak zaczniesz gadać.
Co ty, co, co, co robisz?
Uuu. Ja dużo rzeczy ogólnie robię w życiu, wiesz. Nic innego nie działa. Czas wyciągnąć asa z rękawa. Jako że włamałem się ostatnio na jego kanał i mogę go w każdej chwili mu usunąć, to trzeba to wykorzystać. Ale po kolei, zaraz wszystkiego się dowiecie. I nie będę tutaj ci przedłużał, marnował ci czasu, bo ty masz pewnie dużo rzeczy do robienia. Ale... Co ty chciałeś zrobić, kolego?
Wysadzić cię.
Wysadzić to ci mogę.
Co ty mi możesz wysadzić? Co ty mi, co ty mi możesz zrobić, chłopie? Ja już ci mówiłem, ty sobie możesz włożyć ewentualnie rękę w tej i, i tam się porządzić.
Ej, ty coś chyba nie wyszło, chyba coś nie wyszło, co nie? Bo jakieś kłopoty, Najmana.
Tak. Nie, nie wyszło. Nie, nie, ale kłopoty, ale kłopoty. O nie, o nie, o, mam kłopoty, mam kłopoty, o Boże!
Nie! Ej, chcę ci powiedzieć, że miałem dwa serca. Miałem dwa serca. Ty naprawdę jesteś debilem. Jesteś debilem roku. A więc wróciłem w końcu do mojego planu. Tak, pewnie prowadzisz tam swoje statystyki, wiesz, jak mniej więcej wygląda twoje najpopularniejsze, najpopularniejsze filmy. Wszystko tak mniej więcej wiesz, co nie? Tak zadam.
dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy wyświetleń.
Mhm.
Zbudowałem najbezpieczniejszą bazę w Minecraft.
Mhm, mhm. Tak, tak. Bla, bla, bla. Dalej wymieniał mi swoje statystyki. Nie mogłem tego słuchać, więc w końcu powiedziałem mu prawdę. Ja mam coś lepszego dla ciebie.
No.
Mam niespodziankę, tak, prezent świąteczny.
Co masz? Remisterio niespodziankę, tak?
Bo co bym ci powiedział, jakby te, te trzy filmy zniknęły?
Niesamowita rzecz! Ukrywał... Co zrobiłem?
No, wyparowałem sobie w kosmos.
Nie! To jest przegięcie pały! To nie usunąłeś mi ich! Nie usunąłeś mi... Nie no.
Ty, ale miał tyle wyświetleń, co nie? Ty się tak przy nich starałeś.
Ty jesteś takim...
s***iem.
Uuu, ej, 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 grubo.
Nie. Nie.
I spokojnie, zanim napiszesz komentarz, hozot, czemu usuwasz mu filmy, to tylko gra. Chill out, to tylko zwykły straszak. Żadnego filmu nie usunąłem, a jedynie ustawiłem na prywatne i po chwili przywróciłem na publiczne, ale zadziałało idealnie.
To już, to już wychodzi poza skalę Minecrafta. Nie, po prostu ja nie wiem w ogóle czemu ludzi to kręci, rozumiesz? To, to już jest twoje zachowanie, to już jest po prostu, to jest po prostu, jesteś s***em. Jak możesz dręczyć mnie usuwaniem i niszczeniem mojego kanału własnego? Wiesz bardzo dobrze, jak te filmy dla mnie dużo znaczyły.
Nie chciał gadać prawdy o psie, to musiałem go nastraszyć. Może w końcu zrozumie, że ze mną nie można tak pogrywać.
Ten twój piesek to się nigdy już nie dowiesz, co się z nim stało, wiesz?
A weź się obróć, weź się obróć.
Będziesz teraz żyć ze świadomością.
Chodź. Cześć. Masz mi to za złe pewnie teraz, co nie?
Dupę cię mam. Nara.
Ale póki co klikajcie koniecznie jeden z tych filmów, który właśnie wam się wyświetla, bo zdecydowanie wam się spodoba.